Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w pierwszym odcinku naszego nowego cyklu Miasto Movie Poleca. Z racji tego, że instytucje kultury i kina wciąż są jeszcze zamknięte, nie wiemy, kiedy sytuacja się zmieni. Oczywiście bardzo liczymy na to, że w drugiej części tego roku najpóźniej spotkamy się w tej oto sali Warsztatów Kultury w Lublinie na lubelskim Starym Mieście i będziemy ponownie mogli wspólnie oglądać filmy. Natomiast na razie, dopóki nie jest to możliwe, będziemy się z Państwem spotykać co czwartek o tej porze, czyli o godzinie piętnastej trzydzieści na takich krótkich live'ach, podczas których postaramy się opowiedzieć Państwu trochę o filmach, które jak zwykle ułożone będą w pewne cykle. Chcemy tym samym trochę ułatwić e, odwieczny dylemat, co dziś obejrzeć, co wybrać, ponieważ oferta filmów, które są ogólnodostępne, które można e, oglądać w swoich własnych domach, jest naprawdę obłędna. Będziemy starali się dokonywać subiektywnego wyboru. Dziś spotykamy się w tak dużym składzie, ponieważ jest to pierwszy odcinek. W kolejnych będziemy spotykali się zapewne w różnych konfiguracjach, natomiast będą to następujące osoby. Katarzyna Pudło, Emilia Kietlińska-Drozd, Rafał Chwała, Agnieszka Wojciechowska, czyli ja, i w dzisiejszym odcinku nasza zimowa korespondentka Ewa Orzeszko, którą zobaczycie Państwo w drugiej części tego spotkania. Z racji tego, że dziś jest tłusty czwartek, więc jako odskocznia dla pączkowego szaleństwa postanowiliśmy zaproponować Państwu spotkanie w temacie sportów zimowych w kinie, o czym zresztą świadczy cały anturaż i nasze stroje.
Nasze czapy.
Tak jest. Odskocznia zresztą jest też słowem tutaj całkiem na miejscu. A już mówiąc poważnie, to, to oczywiście sporty zimowe w kinie są reprezentowane bardzo szeroko. Praktycznie każda dyscyplina, czy to łyżwiarstwo, narciarstwo, skoki narciarskie, saneczkarstwo, wspinaczka, czy, czy hokej na lodzie, mają swoich filmowych reprezentantów. Filmy o hokeju to choćby Youngblood czy Mystery Alaska, filmy narciarskie to na przykład Szaleństwo w Aspen. Są to już różne gatunki filmowe, które, które po prostu pokazują nam te, te zimowe sporty. To mogą być filmy stricte sportowe, to mogą być komedie, jak choćby legendarna komedia Andrzeja Kondratiuka, Jak to się robi, gdzie Maklakiewicz i Himilsbach próbowali również jeździć na nartach czy, czy na łyżwach. To mogą być nawet horrory, jak choćby Frozen, ale te sporty zimowe mają, mają swoją właśnie reprezentację w różnych, w różnych stylach. Ja na przykład dzisiaj bym polecił Państwu taki film, który nazywa się Eddie zwany Orłem i jest to historia Eddiego Edwardsa, jedynego, no teraz już nie jedynego, ale wtedy jedynego skoczka narciarskiego reprezentacji olimpijskiej Wielkiej Brytanii. Wielka Brytania, jak wszyscy wiemy, no nie słynie jakoś przesadnie ze skoków narciarskich, ale Eddie Edwards się uparł i został tym olimpijczykiem, skakał w osiemdziesiątym ósmym roku w Calgary, zyskał wielką popularność. Wyników sportowych zbyt dobrych nie uzyskał, natomiast stał się taką ikoną i kimś bardzo, bardzo lubianym w tym świecie właśnie skoków narciarskich i, i, i zimowej olimpiady. W filmie Eddie zwany Orłem w reżyserii Dextera Fletchera w Eddiego wciela się Taron Egerton, w jego trenera wciela się Hugh Jackman, a jeszcze taki ciekawy epizod gra też Christopher Walken, także świetna obsada, taki feel good movie na poprawienie humoru ze skokami narciarskimi warto sobie obejrzeć.
No to chyba polecieliśmy w podobny klimat, bo ja też mam do polecenia y, historię na wesoło, którą sobie po latach przypomniałam. Jest to historia o czterech bobsleistach z Jamajki. Mówimy o filmie z dziewięćdziesiątego trzeciego, dobrze mówię, dziewięćdziesiątego trzeciego, y, Reggae na lodzie w reżyserii.
Mm. Dokładnie tak. Jon Turteltaub zrobił ten film.
Dziękuję człowieku od nazwisk. Przypomniałam sobie, nie oglądałam tego wiele lat. Jest to fajna opowieść, bazuje oczywiście na prawdziwej historii. To wydarzyło się naprawdę, brzmi to niesamowicie. Czterech chłopaków z Jamajki, w tym trzech niespełnionych lekkoatletów, którym nie udał się wyjazd na letnią olimpiadę w bodajże Seulu, to był osiemdziesiąty chyba siódmy czy szósty, tak.
Czy szósty jakoś tak? Mm.
Uparli się, że zmienią dyscyplinę i pojechali do Calgary. Mówiłeś o Calgary, mówimy o tej samej olimpiadzie w osiemdziesiątym ósmym. Tak jak w filmie, który ty poleciłeś, tutaj też te osiągnięcia może nie były wybitne. Po osiemdziesiątym ósmym roku powtórzyli to kilka razy, ale jest to świetny film, um, chyba takiego sportu chcemy.
Mhm.
Niekomercyjnego, tej takiej walki, przeciwności oczywiście tam się mnożą, ale chłopcy do końca walczą pod okiem byłego bobsleisty, trenera.
W tej roli zresztą nieodżałowany John Candy, świetny komediowy aktor, już niestety nieżyjący, ale, ale, ale on był, on był znakomity w tego typu kreacjach.
Właśnie strasznie wcześnie, no.
Tak go zapamiętałem.
No. Także polecam, on jest dostępny online i myślę, że to jest fajna rozrywka dla starszych i dla młodszych, bo widziałam, że on jest chyba skategoryzowany jako siedem plus. Więc myślę, że taka fajna, na wesoło opowieść sportowa o tej, o tym duchu sportu, o pięknym sporcie olimpijskim może być też fajną propozycją dla młodszych.
Mhm.
E, Mi przypadło w udziale, tak,
A, bo nie powiedziałam, no, że oczywiście no nie jest to jakieś najwybitniejsze dzieło kinematografii, ale jest to fajny film. To cię wprowadzi w to, co ty chcesz nam zaproponować.
aż się boję, mi przypadło w udziale e, polecić Państwu, choć nie wiem, czy to słowo jest na pewno dobre. Zdecydowanie nie jest to film dla każdego. E, ale jak to mówią, żeby docenić prawdziwie dobre kino, czasem trzeba obejrzeć coś przeciętnego, <laughs> bardzo
Rozrywkowego również.
Ale na wesoło.
rozrywkowego, na, weso- na wesoło i na smutno.
Czy nie na wesoło?
Zanim padnie tytuł tego filmu, to jeszcze dodam, że oglądając go myślałam o tym, że być może adresatem tego filmu może być ktoś, kto akurat jest zasmucony tym, że nie mógł spędzić ferii w terenie albo nie mógł nigdzie wyjechać. I czasem tak człowiek sobie siedzi w domu i w tej swojej złości ma ochotę jakoś odreagować. No i o, <laughs> o takich właśnie odreagowaniach jest ten film.
No co to? Co to?
E, mowa tu o Goon, Last of the Enforcers. Tytuł jest anglojęzyczny, ale nie bez powodu, ponieważ mowa tu o, spolszczę troszkę, enforcerach, <laughs> czyli e, hokeistach na lodzie, którzy mają bardzo specjalną funkcję w swoich drużynach.
Mhm.
Są to osoby, które mają e, za zadanie przede wszystkim odstraszać przeciwników, blokować, używać siły, odpowiadać na siłę z drużyny przeciwnej, a wszystko po to, by chronić e, zazwyczaj najlepszych strzelców, najlepszych mm.
Używać siły?
zawodników w swojej, w swojej drużynie, która de facto, jak już prawie powiedziałam, bywa też często rodziną. <laughs> Rodziną, czyli zespołem osób, które współdzielą pewne wartości, które po prostu uciekają zazwyczaj od, od, od codzienności, bo z takim teamem mamy tutaj do czynienia. Jeśli chodzi o enforcerów w tym, w tym konkretnym tytule, spotykamy na ekranie drużynę The Highlanders z Halifaxu, która jest drużyną, no powiedzmy, nie z pierwszej ligi, <laughs> ale za to bardzo waleczną, bardzo zmotywowaną i, i gdzieś tam próbującą zawalczyć o, o, o tytuł i, i przede wszystkim czerpiącą ogromną radość z tego, że w ogóle wychodzi na boisko i, i jakoś sobie może pobyć, pobyć razem. Ci enforcerzy, o których tutaj mowa, to jest w ogóle ciekawe, oni są w zasadzie przynależni tylko i wyłącznie ligom północnoamerykańskim, ponieważ w N H L jakby funkcjonuje takie stanowisko. W Europie nie jest to możliwe, by wychodzić na lód i po prostu się okładać, pojedynkować, zrzucać rękawice i kaski. W tym filmie jest naprawdę bardzo dużo krwi, bardzo dużo przemocy, ale są też naprawdę piękne...
Czyli młodszym widzom nie polecamy.
Nie, młodszym widzom zdecydowanie nie polecamy, ale polecamy y, też ten film niesie ze sobą pewne wartości oprócz czystej rozrywki i naprawdę fajnie opowiada o, o przyjaźni, o sile, która tkwi w takich zespołach, które są bardzo zintegrowane, które zależą od siebie nawzajem i pokazuje też, że z marzeniami nie warto walczyć, bo nasz główny bohater, który zresztą znany jest również z kina bardzo rozrywkowego, ponieważ być może mm, przypomną go sobie Państwo z American Pie na przykład, <laughs> jest przykładem osoby, która choć początkowo decyduje się opuścić drużynę, to ostatecznie do niej wraca, gdyż zupełnie nie odnajduje się w nowej funkcji sprzedawcy ubezpieczeń <laughs> i postanawia jednak zawalczyć o, o siebie jako hokeistę.
Ale z tego, co pamiętam, masz też w zanadrzu film poważniejszy.
Tak, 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 żeby nie było, <laughs> że, że tylko rozrywka. W popularnym serwisie streamingowym dostępny jest również film Jurek Pawła Wysoczańskiego. Jest to dokumentalny film poświęcony Jerzemu Kukuczce, absolutnie wybitnemu himalaiście, który jako drugi zdobył wszystkie ośmiotysięczniki w bardzo krótkim czasie.
Mhm.
Był w zasadzie no, taką niepowtarzalną już później postacią w polskim himalaizmie. Mówić jako nowym narodowym sporcie zimowym Polaków.
Mhm. Teraz, teraz już morsowanie.
Tuż obok, tuż obok morsowania.
Teraz już morsowanie.
Na ekranie oprócz Kukuczki pojawia się też Krzysztof Wielicki, Wojciech Kurtyka, świętej pamięci Wanda Rutkiewicz.
Mhm.
Pojawia się też partner z ostatniej wyprawy Kukuczki, Ryszard Pawłowski.
Mhm.
Jest to naprawdę bardzo rzetelny film dokumentalny, który pokazuje, zawiera mnóstwo materiałów archiwalnych, który pokazuje tym razem nie tajemnicze okoliczności śmierci Kukuczki, ale przede wszystkim pokazuje jego drogę do kariery. Pokazuje, jak zaczynał, kiedy w latach osiemdziesiątych polscy himalaiści wchodzili na te ośmiotysięczniki naprawdę jak ubodzy krewni wielkich wspinaczy zachodnich. Kukuczka jako prawdziwy partner mógł naprawdę zawalczyć z Reinholdem Messnerem, z którym rywalizował i niewiele mu zabrakło, by być pierwszym zdobywcą korony Himalajów i Karakorum.
Mhm.
Niestety został drugim, ale wciąż powtarza się, że drugim, ale tak naprawdę lepszym, ponieważ zrobił to w krótkim czasie, znacznie krótszym.
Mhm. Z pewnymi ograniczeniami, o których mówiłaś,
Ze znacznie mniejszym budżetem też.
O, zdecydowanie.
sprzętowym, no.
No i to, co bardzo fajnie widać w tym filmie, to Polskę lat końcówki siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i te wszystkie klimaty Polski z czasów P R L u są, są w tym filmie pokazane i stanowią naprawdę bardzo ciekawe tło, które też tłumaczy wiele decyzji, wiele, wiele działań i rysuje naprawdę fajne tło dla, dla historii wspinaczki wysokogórskiej w Polsce.
A to, to ciekawe akurat, bo w większości z tych filmów yy, to tło, czy w Eddie zwany Orłem, czy w takim filmie o hokeju Cud w Lake Placid na przykład, gdzie jest ten pojedynek hokeistów amerykańskich z, z hokeistami ze Związku Radzieckiego, to tło historyczne też warunkuje bardzo, bardzo często właśnie te, te wybory sportowe, czy jakieś tam decyzje. To też jest ciekawe, że można zobaczyć i też Olimpiada w Calgary, o której mówiła Emilia i ja, też po, w końcówce lat osiemdziesiątych również to, to historyczne jest, jest interesujące, jak wtedy wyglądał świat tak naprawdę i jakim, jakim znaczeniem było po prostu być na tej olimpiadzie.
Mhm.
Zresztą nie inaczej będzie w przypadku pierwszego filmu, który ja polecę. Zostajemy w obszarze kina na poważnie, zdecydowanie. Nie wiem jak w waszym przypadku, ale kiedy ja byłam taką dorastającą dziewczynką, to całkiem popularnym sportem, który oglądało się u mnie w domu przynajmniej, było łyżwiarstwo figurowe.
O tak.
Wtedy szereg, szczególnie dam łyżwiarstwa, czy Katarina Witt, czy Oksana Bajul, no, święcił triumfy w polskich telewizorach. Natomiast faktycznie tym filmem, o którym ja chcę teraz powiedzieć, jest Jestem najlepsza, ja Tonya. Filmu, który opowiada historię Tonyi Harding, jednej z najważniejszych łyżwiarek Stanów Zjednoczonych. Najważniejszej dlatego, że o czym niewiele osób pamięta, to ona była pierwszą kobietą na świecie, której udało się skoczyć potrójnego aksla. Bo, przypomnę, to jest najtrudniejszy cały czas technicznie skok ze wszystkich dostępnych skoków, jakie łyżwiarze figurowi skaczą. Natomiast no niestety tak naprawdę w świecie najbardziej znana jest z czegoś zupełnie innego, a dokładnie jej konfliktu z inną z łyżwiarek Nancy Kerrigan, a dokładniej z atakiem na Nancy, który przytrafił się w latach dziewięćdziesiątych. I to tak naprawdę zaważyło na karierze Tonyi Harding.
A ten film on prezentuje tak naprawdę tło całej historii i moment dochodzenia do tego etapu nieszczęsnego ataku z perspektywy właśnie Toni, szczególnie że została naprawdę brawurowo zagrana przez Margot Robbie. Margot naturalnie przeszła całkiem profesjonalny trening łyżwiarski przed tym filmem. Nomen omen, bardzo dużo osób mówiło, że czemu się wcale nie dziwię, Margot Robbie zagrałaby równie doskonale rolę Ja Nancy, bo ma w sobie klasę i wyczucie, natomiast poradziła sobie doskonale również z zagraniem tej bardziej atletycznej i siłowej Soni, Toni. Natomiast ja pragnę podkreślić, że z tego, co teraz mówię, oczywiście wyłania się nam taki krajobraz filmu mocno dramatycznego, ale nie wszyscy pamiętają o tym, że jest to też w istocie rzeczy czarna komedia. Tutaj duża zasługa między innymi Alison, Alison Henney, aktorki, która zagrała rolę matki Toni. Co ważne, to ta pani dostała zresztą za tę właśnie rolę Oscara w kategorii aktorki drugoplanowej. I faktycznie proszę mi wierzyć, że kiedy się ten film ogląda, szczególnie w scenach z mamą, mamy często wrażenie, że no nie, no scenarzysta to musiał wymyślić. Bardzo często okazuje się, że te sceny wydarzyły się naprawdę. Ale tak, żeby wyrównać koloryt, to mam też propozycję typowo dla całej rodziny. I mowa tutaj o filmie Togo.
Mhm.
Filmie, który opowiada również niezwykłą historię z roku tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego, więc całkiem dawno temu, kiedy no niestety bardzo nieprzyjazna epidemia przytulała się do małego miasteczka na Alasce, zresztą nie tylko do tego miasteczka, do wielu innych miasteczek w tamtym regionie. Problem polegał na tym, że w tym samym czasie no, ogromna burza śnieżna dotarła do tego obszaru, co spowodowało, że nie było żadnej możliwości, żeby dotrzeć tam ani pociągiem, ani samolotem już tym bardziej. Jedyną możliwością, żeby dowieźć potrzebną dzieciom surowicę, dzieciom chorującym na błonnicę, było skorzystanie z, z psich zaprzęgów, które normalnie brały często udział w wyścigach psich zaprzęgów, ale tym razem to był zupełnie innego rodzaju wyścig, wyścig z czasem, bo chodziło o uratowanie życia małych dzieci. W sumie w tym długim wyścigu wzięło udział ponad dwadzieścia ekip maszerów z ich psami. Tych psiaków było tam około stu pięćdziesięciu w sumie, a pokonali razem około tysiąca kilometrów, więc faktycznie przeogromnie długi teren, który należało przejechać. I tak w ogóle takim najsłynniejszym psem, który jest z tą historią kojarzony, jest piesek Balto. Piesek Balto, który był w ostatniej części sztafety, który dowiózł tę potrzebną surowicę. Ja mówię celowo dowiózł, dlatego że jego maszer, jego właściciel w trakcie trasy doznał ślepoty śnieżnej, więc to ten piesek musiał sam doprowadzić swój zaprzęg do miejsca docelowego i dzięki temu dzieci zostały uratowane. Zresztą on potem miał całą trasę objazdową po Stanach, grał w wielu filmach.
A jeśli ktoś miał okazję odwiedzić Stany Zjednoczone, dokładnie Nowy Jork, to może nawet spotkał jego pomnik w Central Parku, bo tam Balto na pewno sobie stoi i się piękni. Ale dlaczego w takim razie ja powiedziałam o filmie Togo, a nie Balto? Otóż dlatego, że jak wspomniałam, tych zaprzęgów było bardzo, bardzo wiele. I jeden szczególny pokonał najdłuższy odcinek, najtrudniejszy odcinek, a o nim tak wiele w historii nie mówiono. A ten zaprzęg prowadził właśnie pies Togo, piesek, który wtedy już był pieskiem dwunastoletnim. I jego właściciel Leonard Seppala to, to jest ten duet, który wykonał tak naprawdę najcięższą pracę dla całej sztafety. To jest też ważne dlatego, że ten film w przepiękny i bardzo spokojny sposób prezentuje nie tylko ten bieg sztafetowy, ale również cały proces budowania relacji między właścicielem a jego wiernym psem. I co istotne, tego właściciela gra nie kto inny jak Willem Dafoe. Przyznam, że jeśli ktoś ma ochotę zobaczyć taką subtelniejszą, subtelniejsze wydanie Willema, jest to doskonała okazja. A przede wszystkim mamy tam naprawdę przepiękne, przepiękne krajobrazy Alaski. Już chociażby dla tych zdjęć warto ten film zobaczyć.
Mhm.
A skoro o pięknych krajobrazach mowa, to jest czas, żeby nas przenieść do Ewy, która opowie nam trochę więcej o naprawdę doskonałych filmach dokumentalnych.
Dzień dobry, cześć. Nazywam się Ewa Orzeszko i w nawiązaniu do tematu dzisiejszych polecajek nadaję do Was w tych pięknych zimowych okolicznościach przyrody. Chciałabym dzisiaj Wam polecić kilka filmów dokumentalnych, w których sporty zimowe tak naprawdę są raczej tłem niż głównym bohaterem. Zaczniemy od najnowszego filmu Elizy Kubarskiej pod tytułem Ściana cieni. Film ten, uwaga, można aktualnie zobaczyć w kinach. Także brzmi to dość niesamowicie, natomiast kina się otwierają i film Ściana cieni jest zdecydowanie tym filmem, który w kinie zobaczyć warto. Tym sportem zimowym, w którym, o którym jest mowa w Ścianie cieni, jest himalaizm, czyli jeden z narodowych sportów Polaków. Tyle, że tu w tym filmie wspinanie jest tak naprawdę tłem do tego, by opowiedzieć historię o ludziach, dla których himalaizm nie jest sportem, wspinanie nie jest wyborem, ale jest to życiowa konieczność. Mówię tutaj o szerpach, którzy często zatrudniają się przy wyprawach wysokogórskich jako tragarze wysokogórscy czy jako wspinacze, którzy poręczują drogę na szczyt. I robią to nie dla sportu, ale robią to, by wyżywić swoje rodziny, czy by posłać swoje dzieci do szkół, tak aby te dzieci nie musiały się w przyszłości zatrudniać do tej niebezpiecznej pracy i ryzykować swojego życia w górach. I film Elizy Kubarskiej jest uniwersalną opowieścią o zderzeniu dwóch światów, które różnie patrzą na góry i dwóch kultur, dla których góra ma i wspinanie ma różne znaczenie. Dla jednego, dla jednej kultury ta góra istnieje po to, by ją zdobywać, natomiast dla tej drugiej kultury góra jest święta, góra jest zamieszkiwana przez bogów i w związku z tym człowiek nie ma prawa wejść na jej teren. Bardzo polecam Ściana cieni Elizy Kubarskiej do zobaczenia aktualnie w kinach. Natomiast jeśli od nowości filmowych wolicie klasyki, to chciałabym Wam dziś polecić trzy krótkie filmy mistrzów Polskiej Szkoły Dokumentu. Zaczniemy od filmu Jazz Camping Bogusława Rybczyńskiego z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Jest to filmowo-muzyczna relacja z pierwszej edycji legendarnego, odbywającego się po dziś dzień jazz campingu na tatrzańskich Kalatówkach. Jest to bardzo zabawna opowieść, bardzo muzyczna, ze świetnym jazzem i uwaga, z unikalną szansą zobaczenia Krzysztofa Komedy na nartach. Jazz Camping do zobaczenia na Ninatece. Drugim klasycznym dokumentem, który Wam polecam, są pocztówki z Zakopanego Jerzego Hoffmana i Edwarda Skórzewskiego z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Jest to przezabawna, niezwykle ironiczna opowieść o najeździe tak zwanej Warszawki na zimową stolicę Polski, czyli na Zakopane. I, i oprócz tego prześmiewczego humoru możemy tutaj zobaczyć Zakopane, no, którego już nie ma. Ten film zobaczycie na platformie Dokument Cyfrowo. I ostatnim z klasycznych dokumentów, który Wam polecam, to jest film jednego z najważniejszych polskich dokumentalistów, Bogdana Dziworskiego, film Dwubój klasyczny z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, w którym zobaczycie drugi narodowy sport Polaków, czyli skoki narciarskie. I ten film zasłynął w polskiej kinematografii absolutnie unikalnymi, wyjątkowymi zdjęciami skoków narciarskich. Polecam bardzo serdecznie, zobaczycie ten film na Ninatece. Ja Was tymczasem pozdrawiam serdecznie z polskich zimowych gór i oglądajcie polskie dokumenty.
Dziękujemy Ewie i dziękujemy Państwu za e, oglądanie nas dzisiaj. Mamy nadzieję, że ta formuła nowa przypadła Państwu do gustu. Prosimy, dajcie nam znać w komentarzach, czy te nasze polecanki są użyteczne, czy korzystacie z nich, czy obejrzeliście któryś z filmów. Napiszcie o swoich wrażeniach. Wszystkie tytuły, o których dzisiaj wspominaliśmy, znajdziecie w swego rodzaju playliście, która znajduje się w opisie tego odcinka. Dodawajcie tam też swoje tytuły, swoje
Dokładnie.
Sami coś polećcie.
filmy. Polecajcie inne filmy, w których sporty zimowe są obecne.
Tymczasem my uciekamy oddać się zimowemu szaleństwu, gdyż te pączki trzeba w jakiś sposób jednak spalić. Zapraszamy w następny czwartek. No i mam nadzieję, że będziecie z nami. Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
I polecamy. Miasto Movie poleca.